Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest niedziela, ja bardzo rzadko nagrywam w weekendy, zwłaszcza w niedzielę. W sumie to już nie pamiętam, czy, czy i w ogóle kiedykolwiek nagrywałam dla Was vloga w, właśnie w niedzielę. Ale dzisiaj jest ku temu szczególna okazja, dlatego że mamy przepiękną pogodę. W ogóle już ta passa pogodowa dobra trwa czwarty dzień, tak, dobrze mówię, od pią- trzeci dzień, od piątku, nie pamiętam jak było w czwartek, w każdym razie na pewno od piątku było bardzo ładnie, więc postanowiłam, że biorę się za balkon. Mam teraz trochę czasu, jest tak jak mówię słońce, więc wszystko sprzyja. Prawdopodobnie jest to ostatni kadr, kiedy ta huśtawka jest w salonie, bo finał finałów planuję ją właśnie dzisiaj wynieść na balkon. Natomiast zanim to zrobię, to muszę najpierw go umyć. Tam nie ma żadnych rzeczy, ale mam jeszcze zawieszone lampki, takie wiecie, świąteczne, choinkowe, więc muszę najpierw zdjąć te lampki, muszę pomyć wszystkie barierki, umyć podłogę, a następnie właśnie przeniosę sobie tą huśtawkę, ponieważ za tydzień mamy majówkę, ja nigdzie nie wyjeżdżam, ale tak sobie właśnie pomyślałam, że fajnie będzie już mieć przygotowany balkon i o ile będzie ładna pogoda, a w sumie to nie wiadomo, bo jak na razie nie zapowiada się jakoś szczególnie, ale wiecie, prognozy mogą się jeszcze zmienić, więc jeżeli będzie ładna pogoda, to ja już będę miała balkon przygotowany i będzie fajny chill. Umyłam sobie przed chwilą włosy po raz pierwszy od mojej wizyty u pani fryzjerki, od obcięcia. No i tak one się to prezentują. Myślę, że w sumie dla mnie jest różnica, natomiast Wy to w sumie nawet nie wiem, czy, czy zauważycie, że, że naprawdę sporo obcięłam, bo obcięłam mniej, mniej więcej tyle włosów albo nawet więcej. I jestem bardzo zadowolona, dlatego że krócej się suszą. Ja tylko po myciu zawsze rozprostowywuję je na taką, taką grubą, okrągłą suszarką szczotkę, więc szybko to poszło. Nawet nie prostowałam prostownicą, bo stwierdziłam, że szkoda znowu wysuszać te zdrowe końcówki, ale generalnie jestem zadowolona, bo włosy się fajnie układają, ta fryzura jest lżejsza, już nie ma takich właśnie, wiecie, strąków, tylko ładnie są podcięte i na lato, na wiosnę teraz i na lato myślę, że taka fryzura właśnie będzie praktyczniejsza. Także generalnie z cięcia jestem bardzo zadowolona w ogóle z decyzji, że, że je tak dosyć mocno podcięłam również.
Ja się bardzo długo w sumie zastanawiałam, jakoś tak już od zeszłego roku yy, myślałam o tym, żeby, żeby podciąć te włosy, bo właśnie nosiłam je ostatnimi laty takie, takie dosyć długie, natomiast w końcu się zdecydowałam i fajnie, nie żałuję i myślę, że już y, chyba raczej zostanę przy takiej długości, może nawet jeszcze je y, po wakacjach trochę skrócę, żeby były jeszcze krótsze, zobaczymy. W każdym bądź razie na razie myślałam, że będę żałować, a nie żałuję. Dobra, słuchajcie, zabieram się za balkon, e, pozdejmuję te lampki, umyję wszystko, e, wyniosę tą huśtawkę i odezwę się do Was. Ale słuchajcie, jest pięknie, ptaki śpiewają, cudownie. Strasznie się zmachałam, ale powiem Wam, że misja zakończona sukcesem. Robiłam to wszystko sama, dlatego że nie mam mojego męża i nie chciało mi się już na niego czekać, więc stwierdziłam, że sama tą e, huśtawkę sobie tutaj e, przetaszczę. No i się udało, także już, już słuchajcie, jestem zadowolona, mam już czyściutko, mam porządek. E, kwiatki to za jakiś czas, myślę, że gdzieś tam na początku maja, o ile pogoda się nie popsuje, powinny się już jakieś sadzonki pojawić. No ale to zobaczymy, jak będzie. Skrzynki te właśnie na kwiaty mam na korytarzu, więc nie wiem, czy je będę już dzisiaj przynosić, czy nie. Zobaczymy. Na razie mi się, powiem szczerze, nie chce. W każdym bądź razie pokazuję Wam to po to, że chciałabym Was jakoś zachęcić i zmotywować, jeżeli macie właśnie, nie wiem, jakiś właśnie chociażby balkon, taras, ogródek, cokolwiek, czym się trzeba było teraz zająć, żeby później sobie fajnie odpoczywać. No to weźcie się, mi to, słuchajcie, zajęło, nie wiem, jakieś, jakąś godzinkę, no może półtorej. W każdym razie niedużo i muszę przyznać, że ten balkon był mniej zabrudzony niż co roku, dlatego że u nas gdzieś tak w okolicy, nie pamiętam, ale chyba listopada, tak jakoś w połowie listopada zakończył się akurat remont na moim balkonie i panowie na koniec remontu też wszystko ładnie wymyli, także przez zimę to nie zabrudziło się jakoś bardzo, także no tak czy inaczej wiadomo, że wszystko trzeba było umyć, ale wystarczyło naprawdę tak dwa razy i, i już jest ok, także jestem bardzo zadowolona, motywuję Was do działania i tyle. Jest już po południu, jesteśmy po obiedzie i wybraliśmy się całą rodziną na spacer, bo jest przepięknie, jest przepiękna pogoda. Na dodatek jeszcze mam paczkę do odebrania, także, a właściwie trzy paczki, także idziemy jeszcze do paczkomatu. Cześć, dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Dzisiaj mamy poniedziałek. Ja tradycyjnie podjechałam do biura, ale słuchajcie, bardzo się cieszę, że właśnie mogę zacząć ten tydzień pracy w poniedziałek, bo ostatnio dwa poprzednie tygodnie zaczynałam od wtorku i później ten tydzień jest jakiś taki krótszy, szybciej mija, nie wiem, także cieszę się, że wszystko wróciło na swoje tory. Cieszę się też z tej pięknej pogody, którą mamy, aczkolwiek przed chwilą w radio mówili, że po południu mają być już deszcze i burze, także słabo i w ogóle ma się pogorszyć pogoda z tego, co widziałam w środku tygodnia, ma być tak znowu dziesięć dwanaście stopni, także niestety, ale trzeba czekać, y, trzeba korzystać z tego, co mam.
No niestety te najfajniejsze godziny przesiedzę w biurze, ale i tak zawsze fajniej się po prostu yy, siedzi, żyje, pracuje, jak jest piękne słońce. Nawet dzisiaj właśnie moja córka powiedziała, że od razu chce się jej żyć, że od razu ma lepszy humor, jak się wstaje, jest słońce, to człowiek z takim większym optymizmem podchodzi do wszystkich, nawet takich, wiecie, najtrudniejszych swoich obowiązków. Także, także tak, ja dzisiaj wstałam w ogóle o piątej, jak zwykle, bo w poniedziałki zawsze tak wcześnie wstaję. Zresztą tak naprawdę przez większość tygodnia wstaję wcześnie. Poćwiczyłam, wyszykowałam swoją rodzinę do pracy, do szkoły. Ja też się wyszykowałam, także zaczynam, lecę. Jest już po południu, ja jestem w domu, przebrałam się i pokażę Wam teraz zawartość tych paczek, które odebrałam wczoraj. Będą tutaj kosmetyki i książki. I zacznę może od dwóch rzeczy do włosów. To jest pianka i lakier marki Davines. Oni mają trzy wersje chyba tego lakieru, taki lżejszy, średni i mocny. Ja tym razem nie pamiętam, na który, chyba się na ten najmocniejszy zdecydowałam. W każdym razie e, zarówno lubię ten średni, jak i ten bardzo mocny. Tego lekkiego chyba nie miałam, nie pamiętam. Ale te lakiery są naprawdę super, bo one bardzo ładnie utrwalają fryzurę, tak usztywniają te włosy, ale jednocześnie ich nie sklejają. I przy okazji też ten lakier tutaj jest chyba czterysta mililitrów, on jest bardzo, bardzo wydajny. Ja będę go używała kilka miesięcy, a do tej pory naprawdę nie znalazłam nic lepszego i kupuję, wciąż do niego wracam, pomimo że on naprawdę jest no, dosyć drogi. I pianka, pianka też nie tania, ale też super, też podobna sytuacja, nie spotkałam nic lepszego. Pianka bardzo fajnie usztywnia włosy, powoduje, że też jest zwiększona objętość, natomiast nie skleja włosów, one nie zostają matowe, nie są takie dziwne w dotyku, nie obciąża też tych włosów, także też cały czas do niej wracam. Ja o tych kosmetykach mówiłam Wam w filmiku, gdzie przedstawiam w ogóle całą pielęgnację włosów, także jeśli, jeżeli jeszcze tego filmiku nie widziałyście, to zapraszam do oglądania, bo tam jest naprawdę bardzo dużo fajnych perełek, których polecam i do których systematycznie wracam. I jeżeli jesteśmy przy kosmetykach, to może kontynuujmy. I zrobiłam takie w sumie nieduże zamówienie z Sephory. Mam tutaj coś nowego, mam produkty, do których wracam. Może zacznę od um, takiego produktu, który znam i to jest Origins, krem nawilżający, ale taki matujący.
Z serii różanej. Ja też wielokrotnie do tego kremu wracałam. W zasadzie nie wyobrażam sobie sezonu letniego, dlatego że ten krem, on zostawia taką fajną powłokę, on nie matuje skóry w taki sposób bardzo płaski, nieładny, tylko właśnie zostawia taką fajną na twarzy żelową powłokę, która bardzo ładnie wygląda. Z jednej strony ta skóra jest nawilżona, ale z drugiej strony nie jest to płaski, płaski mat, ale nie ma też takiego błyszczenia i klejenia, przede wszystkim, którego ja nie znoszę, więc na lato on jest super. On jest właśnie nawet fajny na filtr, jak czasami mam krem z filtrem, który jest no nie za bardzo, który się wyświeca, albo na przykład mam krem tonujący, który na przykład fajnie wyrównuje koloryt, też ma S P F, ale zostawia taką klejącą powłokę, to jeszcze na to nakładam właśnie ten krem matujący z marki Origins i jest super. Także wielokrotnie on jest ym, różany, to jest ta, ta seria różana, ma przepiękny zapach, ja w tej chwili nie będę go otwierała, bo jeszcze na razie nie będę go używać, dopiero go zacznę używać w tych takich naprawdę cieplejszych miesiącach, ale naprawdę ma cudowny zapach i też jest całkiem wydajny. On występuje w dwóch pojemnościach, trzydzieści i pięćdziesiąt mililitrów i ja wzięłam tą trzydziestkę, dlatego że mi na cały sezon letni spokojnie wystarczy. I jeszcze, wiecie, teraz mi się przypomniało, że jeszcze ma jedno zastosowanie. Jak na przykład rano w porannej pielęgnacji mam jakieś serum z witaminą C, które właśnie też jest takie tłuste i klejące, to też właśnie biorę troszeczkę tego serum, tego kremu, mieszam, nakładam na twarz i nie ma żadnego problemu. Także bardzo, bardzo fajny krem. Jeżeli właśnie macie skórę tłustą, mieszaną, jeżeli skóra Wam się lubi wyświecać albo nie lubicie tego takiego uczucia klejenia się kosmetyków, ja tego nie znoszę, to wtedy ten krem naprawdę będzie świetny. I maseczka do ust, którą polecałam Wam też już wielokrotnie. Ona chyba była w moich ulubieńcach roku, z tego co pamiętam, tylko inna wersja. I teraz ostatnio mi się skończyła. Też była w ostatnim denku. Ja miałam tą wersję zapachową, smakową berry. Natomiast teraz zdecydowałam się na nowość, na mango. Tak to wygląda, żółte opakowanie. Fajne, słoneczne, będzie pasowała do lata i zobaczymy od razu, bo ja ją dzisiaj już będę stosować na noc. No, powiem Wam, że teraz jak ten kosmetyk jest taki jeszcze nieruszony, to ten zapach nie jest jakiś taki bardzo intensywny. Jest bardzo ładny, nie jest taki sztuczny, ale nie jest też taki intensywny. Wydaje mi się, że to berry tak bardziej intensywnie pachniała, ale na ustach też ten zapach nie jest jakiś taki bardzo wyczuwalny. W każdym bądź razie maseczka jest świetna.
Ja ją stosuję zawsze na noc, ona pięknie złuszcza, ale tak w sposób niewidoczny ten naskórek na ustach i pięknie te usta nawilża. Także stosowana codziennie na noc powoduje, że o suchych skórkach, jak i spierzchniętych ustach można totalnie zapomnieć. Bardzo, bardzo Wam polecam. Ona kosztowała chyba sto piętnaście złotych, ale w ten weekend była jakaś promocja na Sephorze, że było minus dwadzieścia, chyba minus dwadzieścia procent, minus dwadzieścia albo dwadzieścia pięć, nie powiem Wam dokładnie, bo już nie pamiętam. I kolejna rzecz to jest maseczka, to jest w ogóle nowość i nowość chyba marki i nowość dla mnie, bo ja wcześniej tej maseczki nie widziałam. Antipodes. Ja Wam pokazywałam taką maseczkę z miodem manuka, którą też wielokrotnie już wiele opakowań zużyłam i też mi się jakiś tam czas temu skoń-, skończyła, a teraz postanowiłam sięgnąć po coś nowego, to jest Flora. Marka z prebiotykami, która z jednej strony ma właśnie dbać o mikrobiom skóry i wzmacniać tą skórę, ale z drugiej strony ona też tutaj ma w składzie niacynamid, więc ma równoważyć tą skórę, uspokajać, powodować, że będzie bardziej wyciszona, że nie będzie zmniejsza, zmniejszyć pojawianie się wyprysków. Więc właśnie pomyślałam, ponieważ mi też czasami tam coś latem albo w tych trudnych dniach potrafi wyskoczyć, ale też moja młodsza córka ma jakieś tam czasami, już teraz w sumie niedużo, ale też problemy. W związku z tym tak wzięłam troszeczkę dla mnie, troszeczkę dla niej, bo markę Antipodes bardzo lubię. Do tej pory wszystkie kosmetyki, które miałam, to mi się sprawdziły, więc stwierdziłam, że zobaczę jeszcze tą maseczkę. Ona jest zamknięta, nie będę teraz otwierać, więc nie powiem Wam jaki zapach, ale w najbliższym czasie zrobimy sobie może jakiś test tej maseczki, może nawet dzisiaj wieczorem ją nałożę, zobaczymy. Więc maseczka. I jeszcze jedna rzecz, to jest tonik Mario Badescu, wersja różana. Ja w zeszłym roku na wakacje kupiłam sobie tą wersję zieloną, ona chyba była, nie wiem, z ogórkiem czy z czymś takim. No i była spoko, i z aloesem może była spoko, a teraz właśnie wzięłam y, taką różaną, tu jest aloes, y, róża y, i jeszcze jakieś tam chyba zioła. W każdym razie y, podobno bardzo ładnie pachnie. Y, też toniki, te toniki to jest tonik czy woda taka? Nie, tonik chyba. E, mgiełka, to jest chyba mgiełka, mgiełka odświeżająca. One niewiele podobno robią na twarzy, ale słuchajcie, już samo to, że tą twarz nawilżymy i na to położymy serum, wtedy to serum się lepiej wchłania w skórę, więc na okres wakacyjny wydaje mi się, że nawet jeżeli to nie jest, wiecie, super tonik, top of the top, no to po prostu wystarczy mi to, tym bardziej, że właśnie ja kupiłam to głównie ze względu na tą małą pojemność, żeby było wygodnie, żeby w kosmetyczce się to mieściło i nie zajmowało za dużo miejsca. Także Zobaczę, wypróbuję, tam ta zielona była ok. Myślę, że ta też będzie spoko, tym bardziej, że jeszcze uwielbiam w ogóle wszelkie kosmetyki z różą, różane. No, dowód, właśnie ten krem też różany z marki Origins. Także Mario Badescu. I tutaj dostałam, coś mi tu spa-, a, spadło mi to. I tutaj, słuchajcie, dostałam y, próbeczkę. Tu jest Dior. Dior Forever. Pewnie jakiś podkład. To chętnie sobie wypróbuję. Tak, jakiś podkład. Zobaczymy. E, To ten podkład. Tutaj mam jeszcze jakiś... A, Angel. E, Maglera. Zapach. Całkiem taka solidna próbka. Ostatnio Wam narzekałam, że, że Sephora nie daje próbek, a Notino daje, więc teraz dostałam. A, tu jeszcze jedna rzecz, ja o tym zapomniałam. O, słuchajcie. To w ogóle był pretekst do zrobienia tego zamówienia. Czy ja to teraz otworzę? Tak. Bo skończyła mi się moja ulubiona pomadka błyszczyk z marki Charlotte Tilbury z kolor Pillow Talk. No i po prostu musiałam to odkupić, dlatego że ja bez tego koloru, wiecie, za bardzo nie funkcjonuję. Mam zresztą ją teraz na ustach, tą resztkę, która mi jeszcze tam została. I na to mam nałożony błyszczyk Chanel i ja po prostu ten zestaw bardzo, bardzo lubię. Bardzo często zresztą pytacie mnie pod vlogami w komentarzach, co mam na ustach, więc w dziewięćdziesięciu procentach przypadków to właśnie jest to połączenie. To Charlotte Tilbury z, w kolorze Pillow Talk i na to ten błyszczyk Chanel, to jest kolor sto dziewiętnaście. Nie pamiętam jak, jak się nazywa ten kolor, ale na pewno numer sto dziewiętnaście i to właśnie daje taki efekt. No i tutaj mam jeszcze jakąś y, kartę, to nie wiem, to jakiś, a dwadzieścia procent na zakupy, a i tutaj jakąś markę, y, markę, próbkę z Fresh Kombucha. Nie pamiętam, co to było. No, jakiś chyba, nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, dobra, nieważne. Za małe są litery, teraz nie przeczytam, bo nie mam okularów. I dobra, trzy, trzy książki. Zbliżają się, zbliża się sezon urlopowy, sezon balkonowy. Ja mam nadzieję, że będzie trochę więcej czasu na czytanie, więc zamówiłam sobie trzy książki. I pierwsza to jest Marie Kondo, Magia sprzątania. Teorię znam, ja już wielokrotnie słyszałam różne osoby wypowiadające się na temat tej książki, więc mniej więcej wiem, o czym jest ta książka, natomiast nigdy jej nie przeczytałam y, samodzielnie, a bardzo bym chciała to zrobić, żeby sobie to wszystko, wiecie, tak poukładać w głowie, wyrobić sobie własne zdanie, bo zdania są podzielone, jedni się zgadzają, inni się nie zgadzają, inni się zgadzają na przykład tylko z częścią, więc chcę sobie po prostu wyrobić swoje zdanie. Ta książka nie jest długa.
Ja czasami właśnie lubię sięgać po, też po tego typu książki, także sobie, sobie zobaczę. Wiecie, że ja jestem teraz na etapie właśnie takiego porządkowania domu, swojej przestrzeni, pozbywania się rzeczy, które już mi są niepotrzebne, które mi się, ubrań, które mi się na przykład znudziły, które też już no, chciałabym, żeby dostały drugie życie, więc myślę, że ta książka po prostu jak gdyby jeszcze wzmocni i wspomoże ten proces, który się u mnie dzieje właśnie w głowie i w moim mieszkaniu, w moich przestrzeniach, także, także myślę, że, że będzie fajnie się to czytało. I dwie książki, które kupiłam bardziej z myślą o urlopie. I to jest pierwsza z nich, To co zostaje w nas na zawsze. Polecała tą książkę Alicja. Mówiła, że jest super, że fajnie się to czyta. No widzicie, nie jest, nie jest cienka, ale na taki właśnie na przykład tygodniowy urlop wydaje mi się, że będzie spoko, tym bardziej, że jest podobno wciągająca, także, także zobaczę. Tu jeszcze jest, widzę, już teraz, teraz dopiero zobaczyłam, że tutaj z tyłu jest jakaś kolejna książka, nie wiem, czy to jest kolejna część tej opowieści, czy jakaś nowa, To co skrywamy przed światem. Także, no zobaczę, jeżeli mi się to spodoba, no to może później sięgnę po tą następną pozycję. I książka, która też była gdzieś tam polecana, nie wiem, czy też Alicja o niej nie mówiła, nie pamiętam już. W każdym bądź razie Malibu płonie, też taka właśnie, to nie jest chyba nic takiego, wiecie, ambitnego, natomiast na wakacje właśnie, na urlop, na ten okres ciepły, wydaje mi się, że będzie właśnie takie fajne, troszkę może lżejsze do przeczytania, bo ja właśnie w tym okresie, wiecie, nie chcę sobie zawracać głowy nie wiadomo czym, tylko troszkę się tak odmurzyć, więc myślę, że te dwie pozycje będą fajne. I jeszcze mam taką właśnie prośbę, jak macie jakieś takie mm, propozycje, coś, co mogłybyście mi polecić właśnie, jeżeli chodzi o książki, na taki okres y, wakacyjny, może być to coś, jakiś romans, jakieś, nie wiem, no coś takiego, co się, co się fajnie czyta, to, to chętnie skorzystam, piszcie w komentarzach, bo no bo te dwie, no to to wiecie, to, to przeczytam prawdopodobnie jeszcze przed wakacjami i, i coś nowego by się jeszcze przydało, a w sumie nic, nic takiego nie mam na liście, co by, co by wiecie, co bym już wiedziała, że, żebym chciała. Także to mam co prawda jeszcze chyba z pięć pozycji Mroza, których nawet jeszcze nie tknęłam, ale jakoś tak nie wiem, na okres wakacyjny to nie wiem, czy, czy, czy po nie sięgnę, czy dopiero na jesień zobaczę. No może teraz jeszcze przed wakacjami, może w maju je przeczytam, no nie wiem, bo to bym właśnie chciała sobie zostawić na, na ten okres letni, a tą, tą książkę to będę już czytała właściwie teraz, już, już ją zaczynam. Także dobra, tyle.
Ode mnie, no nie wiem, czy już kończę tego vloga, czy jeszcze Wam nagram tą wieczorną pielęgnację właśnie te z tej maseczki, zobaczę. W każdym bądź razie, jeśli bym się już do Was nie odezwała, to bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Bardzo proszę o kciuki w górę tradycyjnie, jeśli Wam się podobało. Zapraszam do sekcji komentarze, tam polećcie mi koniecznie jakieś fajne książki właśnie na okres wakacyjny, urlopowy. I dajcie znać, czy miałyście na przykład któryś z tych kosmetyków. Jeżeli któraś z Was miała tą maseczkę, to też chętnie przeczytam jakieś opinie, bo z tego co widziałam, to na Sephorze chyba nie ma jeszcze żadnych opinii. No ale mówię, Antipodes jest fajną marką, przeze mnie już sprawdzoną, już miałam kilka kosmetyków, żaden mnie nie zawiódł. Za każdym razem jestem zachwycona, więc mam nadzieję, że to też mi się sprawdzi. Także tyle. Na razie. Dziękuję. Pa!